Roku wynosił po stronie dochodów ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych, w tym na, na, dota-, na dotacje na zadania zlecone blisko osiem milionów. Dokonywane uchwałami Rady Miasta i zarządzeniami Prezydenta Miasta zmiany w ciągu roku spowodowały, że planowane dochody wyniosły ponad sto trzynaście milionów, to jest zmniejszyły się znacznie, bo o kwotę czter-, ponad czterdzieści jeden milionów. Natomiast dotacje na zadania zlecone wyniosły ponad osiem milionów złotych, czyli zwiększyły się o ponad dwieście tysięcy złotych. Dochody zostały zrealizowane w wysokości ponad stu szesnastu milionach, co stanowi sto dwa przecinek sześćdziesiąt siedem procent kwoty planowanej. Na realizację dochodów budżetu w kwocie powyżej stu szesnastu milionów składają się wykonane dochody majątkowe na kwotę ponad siedmiu milionów złotych, co stanowi dziewięćdziesiąt pięć przecinek pięć procent planu, dochody bieżące kwota, kwota stu, ponad stu dziewięciu milionów, co stanowi sto trzy przecinek czternaście setnych procent planu. Na takie wykonanie dochodów wpłynęło między innymi osiągnięcie korzystnego wskaźnika wykonania dochodów, a w szczególności na następujących źródłach. Udziału w podatku dochodowym od osób prawnych C I T kwota ponad dwa i pół miliona złotych, to jest sto sześćdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt jeden setnych planu. Wpływu z opłaty targowej kwota blisko dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, to jest sto czternaście przecinek pięćdziesiąt sześć setnych planu. Stan zadłużenia miasta Oświęcim na koniec dwa tysiące dziewiątego roku, roku wynosił ponad trzynaście i pół miliona złotych, w tym z tytułu emisji obligacji komunalnych blisko pięć milionów złotych, z tytułu kredytów długoterminowych ponad osiem i pół miliona złotych. W stosunku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego roku zadłużenie miasta z tytułu kredytów długoterminowych i wyemitowanych papierów wartościowych wzrosło o ponad milion złotych. Na wykonanie wydatków budżetowych w kwocie ponad stu osiemnastu milionów składają się wykonane wydatki na realizację własnych zadań bieżących, to jest kwota prawie dzi-, ponad dziewięćdziesięciu milionów. Wydatki na realizację, mm, bieżących zadań zleconych to jest kwota, e, ponad osiem milionów złotych, wydatki inwestycyjne ponad, y, szesnastu milionów złotych, dotacje celowe na fi-, na finansowanie inwestycji kwota blisko czterystu tysięcy złotych, pomoc finansowa na finansowanie inwestycji kwota ponad dwóch milionów złotych, wydatki na fundusz celowy na finansowanie inwestycji to jest kwota stu tysięcy złotych, udziały miasta wniesione do spółek prawa handlowego kwota ponad pięciuset tysięcy złotych. Łącznie wydatki majątkowe zrealizowano na poziomie blisko dwudziestu milionów złotych, co stanowi dziewięćdziesiąt, blisko sześć procent planu. Wydatki bieżące zrealizowano na poziomie blisko dziewięćdziesięciu dziewięciu milionów, co stanowi dziewięćdziesiąt osiem procent planu. W wyniku ukształtowania się dochodów powyżej kwoty planowanej oraz oszczędności w realizacji wydatków, budżet miasta Oświęcim dwa tysiące dziewiątego roku zamknął się deficytem w kwocie powyżej dwóch milionów złotych, czyli deficytem niższym o siedemdziesiąt, blisko dwa i pół procent w stosunku do zaplanowanego. Na, ko-, na koncie budżetu miasta na koniec roku wystąpiły wolne środki jako nadwyżka środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczeń kredytowych pożyczek z lat ubiegłych w wysokości powyżej pięciu i pół miliona złotych. Przychody. W dwa tysiące dziewiątym roku zaciągnięto kredyt bankowy w wysokości trzech i pół miliona złotych na podstawie umowy z B G K w Warszawie, oddział Katowice z dnia dwudziestego szóstego dziesiątego dwa tysiące dziewiątego roku. Lepsze wykonanie dochodów budżetu w stosunku do zaplanowanych, jak również oszczędności w realizacji wydatków pozwoliły na niekorzystanie ze wszystkich transzy kredytu, także obniżono o trzy miliony wysokość zaciągniętego kredytu, który zaplanowano pierwotnie w kwocie sześciu i pół miliona złotych. Rozchody. W okresie sprawozdawczym spłacono kolejne raty kredytów i wykupiono obligacji w wysokości na ponad dwa miliony złotych. Na powyższą kwotę złożyły się spłata kredytów zaciągniętych w Banku Ochrony Środowiska S A na kwotę ponad półtora miliona złotych i wykup obligacji komunalnych miasta Oświęcim, agent emisji Bank Gospodarstwa Krajowego na kwotę dziewięćset osiem tysięcy. Razem spłata kredytów oraz wykup obligacji w dwa tysiące dziewiątym roku w wysokości dwóch milionów czterystu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy pięciuset siedmiu złotych dziewięćdziesięciu dwóch groszy. Komisja rewizyjna stwierdza prawidłowe wykonanie budżetu za rok dwa tysiące dziewiąty. Wszystkie zmiany po stronie dochodów i wydatków dokonywane były uchwałami Rady Miasta i zarządzeniami Prezydenta Miasta, zgodnie z posiadanymi kompetencjami. W trakcie realizacji budżetu nie stwierdzono naruszenia dyscypliny finansów publicznych. W związku z powyższym Komisja Rewizyjna wnosi o udzielenie absolutorium prezydentowi miasta Oświęcim za wykonanie budżetu miasta za dwa tysiące dziewiąty rok. Dziękuję.
Bardzo proszę o przedstawienie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej o wniosku komisji.
Uchwała składu orzekającego Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie zaopiniowania wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Oświęc-, w Oświęcimiu odnośnie absolutorium dla prezydenta miasta Oświęcimia, miast, gminy Miasto Oświęcim za dwa tysiące dziewiąty rok. W składzie orzekającym kolegium znalazły się trzy osoby. Postanowił zaopiniować pozytywnie przedłożony wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miasta w Oświęcimiu w sprawie absolutorium dla prezydenta gminy Miasto Oświęcim z tytułu wykonania budżetu gminy za dwa tysiące dziewiąty rok. Uzasadnienie. W dniu piętnastego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku do R I O w Krakowie Zespół Zamiejscowy w Oświęcimiu przedłożony został wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miasta w Oświęcimiu w sprawie absolutorium dla prezydenta gminy Miasto Oświęcim z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dziewiąty rok.
We wniosku Komisja Rewizyjna postanowiła wystąpić do Rady Miasta w Oświęcimiu o udzielenie prezydentowi Gminy Miasto Oświęcim absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dziewiąty rok. Opracowany wniosek komisji z punktu widzenia ogółu przepisów prawa regulujących sprawy absolutoryjne nie budzi zastrzeżeń. Postanowiono go zaopiniować jak w sentencji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Szanowni Państwo, Komisje Rady Miasta pracowały nad sprawozdaniem, zapoznały się z tym sprawozdaniem, natomiast w zakresie swoich kompetencji Komisja Rewizyjna przedstawiła nam przed chwilą stanowisko. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w dyskusji? Pan radny Kazimierz Homa.
Bardzo dziękuję. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo. Wysłuchałem z uwagą sprawozdań Pana Prezydenta i Przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Informacje z R I O, wykonanie budżetu to wszystko prawda. Prawdą jest, że nie przekroczyliśmy dyscypliny finansów publicznych. Prawdą jest, że Pan Prezydent przestrzegał ustawy o finansach publicznych. Ale prawdą jest również, że w minionym roku wydarzyły się rzeczy, które będą w następnych latach nie do nadrobienia. Nie można zapomnieć po pierwsze o tym, że miasto Oświęcim utraciło środki z O S P R-u. Środki niebagatelne, środki w wysokości prawie półtora miliona złotych. Środki te zostały zwrócone do budżetu państwa i prawdopodobnie do nas nie wrócą, albo nie wrócą w najbliższym, w najbliższym czasie. Zostały zwrócone środki z modernizacji płyty rynku głównego i środki z adaptacji budynku magazynu zbożowego. Po drugie, nie można zapomnieć o tym, że z winy braku przygotowania stosownych aplikacji miasto Oświęcim utraciło możliwość pozyskania alternatywnych dochodów i alternatywnych zysków w ramach środków unijnych. Jaskrawym tego przypadkiem jest brak złożenia wniosku na rewitalizację centrum miast w Małopolsce. Skutkiem tego nie będziemy mieli zmodernizowanej płyty rynku głównego ani w tym roku, ani w przyszłym, ani pewnie za dwa lata, bo tak skutkiem braku tych środków przewiduje wieloletni plan inwestycyjny. Myślę, że każdy z radnych, inaczej niż komisja rewizyjna, która musi poruszać się w ramach rozpatrywania za lub przeciw przekraczania dyscypliny finansów publicznych, pod uwagę powinien wziąć również prace dodatkowe i starania się o pozyskiwanie środków zewnętrznych, bo bez tego dodatkowego mnożnika miasto nie rozwija się tak, jak powinno, a wiele korzyści bezpowrotnie ucieka.
Z tych powodów Klub Platformy Obywatelskiej Rady Miasta Oświęcim w głosowaniu nad absolutorium wstrzyma się od głosu. Dziękuję bardzo.